Opowiem Wam, czym różnią się poszczególne role w systemie przypisywane użytkownikom. W tej chwili widzicie ekran, gdzie dodajemy nowego użytkownika do systemu i jakby ostatnim krokiem jest przypisanie roli użytkownikowi w tym systemie. Tutaj mamy do wyboru cztery role, czyli administrator, brygadzista, kierownik i serwisant, więc warto wiedzieć, czym się różnią poszczególne uprawnienia. Jeśli chodzi o administratora, jest to odpowiedzialna rola, czyli zarządzanie pełnym systemem, dawanie, zabieranie uprawnień do systemu, tworzenie użytkowników, miejsc, budów, tworzenie słownika, typów i podtypów narzędzi i tak dalej. Więc jakby ten zakres jest tutaj pełny w przypadku administratora i może być kilku administratorów systemu dla danej instancji. Jeśli chodzi o brygadzistę, czyli ta druga rola od góry, brygadzista nie ma dostępu do tej wersji webowej, której w tej chwili wyświetlam, czyli brygadzista może dodawać sprzęt do systemu, odbierać bądź przekazywać ten sprzęt, zgłaszać usterki narzędzi, ale zarządzanie ma tylko z poziomu aplikacji mobilnej, czyli tego widoku nigdy nie będzie mogła ta osoba wyświetlić z taką rolą. Jeśli chodzi o kierownika, jest to rola bardziej rozszerzona od brygadzisty, czyli kierownik ma dostęp do aplikacji mobilnej, ale również ma dostęp do wersji webowej aplikacji, czyli tą, którą w tej chwili wyświetlam. Z tym, że nie ma dostępu do ustawień, czyli nie może dawać uprawnień nowym użytkownikom, nie może ich tworzyć, nie może tworzyć miejsc, więc zakres dodawania, to dodawania sprzętów jak najbardziej, natomiast nie ma podglądu do ustawień, czyli ten doczek jest wyłączony dla tej roli. I ostatnia rola serwisant. Serwisant ma dostęp tylko tak naprawdę do zakładki serwis, więc to jest osoba, która odpowiedzialna jest za naprawę sprzętu w naszej organizacji. I to tyle w temacie ról na poziomie aplikacji ToolPad. Dziękuję za uwagę.